Halo, halo widzowie, w dzisiejszym odcinku pogramy sobie w Poppy Playtime, które właśnie widzicie na tym ekranie, bo to jest odcinek oczywiście halloweenowy i jutro jest właśnie też live halloweenowy, w którym gramy sobie w taką fajną gierkę straszną, więc zapraszam. No a dzisiaj sobie pogramy w Poppy Playtime i zaczynamy, widzowie, więc lecimy i czas start. Jestem jakby pierwszy raz w tej grze i nie wiem, co za bardzo zrobić. Escape, aha, dobra. Okej. I co mamy tutaj zrobić? Tu coś kliknąć? Nie, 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 nie. Tu coś może. Nie. Kasetę mamy jakąś. Jakoś mogę ją podnieść? Widzowie? Jakoś mogę? Ej, tutaj coś jest. Aha, ja muszę rękę najpierw znaleźć chyba, co nie? Chyba tak. Tylko jak tą rękę zdobyć? Okej, tak biega się. W sumie jak ze wszystkim. No tak, nie mogę podnieść, bo ręki nie mam. Super. Trzeba, widzowie, rękę znaleźć. E. Aha. Dobra, czyli tu jakiś kod będzie. Okej. Tylko teraz, gdzie znaleźć kod? W sensie, no. Tutaj nie raczej. O. Oho. Dobra. Tutaj coś jest. Nie ma, nie ma. Czy ja tu gdzieś jakąś rękę dostanę? Czy coś? Halo? Tutaj coś jest rozwalone, widzowie. Ja nie wiem, co to jest. Tutaj jest jakieś pudełko. Co tutaj mamy? Tu nic nie ma na razie chyba, nie? Ale może popatrzmy. Gdzieś tu może być jakaś podpowiedź. Różowy, żółty, czerwony. Różowy, żółty, czerwony i jakby co zielony. Idziemy zobaczyć. Czekaj, żółty? Nie. Różowy, żółty, czerwony. Różowy, żółty, czerwony. Idziemy. Różowy. A, różowy. Źle? No to jeszcze raz. O! Dobra. S. Mamy. Dobra. Co tutaj trzeba zrobić? Czy tutaj ja widzę coś? Chyba widzę. Mamy kasetę. Ok. Mamy się... A, niebieską tutaj. Wkładamy. Oho. Jakiś film będziemy oglądać, widzowie. Oglądamy. A, i to są te ręce. A, i tam jest ten... I tutaj jest <coughs> maszyna do rąk. Okej. Czyli będziemy zaraz mieć ręce, widzowie. Chyba to przewiniemy, czy nie? Przewiniemy. I <gasps> będę miał ręce.
Mam rękę. Mamy ręce. Znaczy rękę mamy. Ale fajnie. Oho, tutaj jest coś. Dobra, idziemy. Teraz mogę wziąć, czy tego nie mogę wziąć? O, dobrze. Elegancja. Tylko co teraz?
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Oho, coś gada.
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Okej.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent childcare, we also pride ourselves on our security.
Ogólnie nie rozumiem widzowie angielskiego, ale to się wyklepie, nie? To się wyklepie. My wiemy, co on tam gada. Chyba.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system.
Ej, no nie umiem wycelować.
No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
O. Oj, oj, ale mi zlagowało. Oho. Coś otworzyliśmy. To mogę przejść. <coughs> Oho. Sorry, że kaszlę, ale widzowie, jestem trochę przeziębiony. Oho, hagi-wagi. Mhm. No dobra, hagi-wagi sobie stoi. Tu potrzebujemy czerwonej ręki, czyli pewnie tam zdobędziemy gdzieś czerwoną rękę, nie? Czy tu pod jakimś tym mamy? Nie mamy. No dobra. <coughs> Oho. No to po zasilaniu. Co to było? Oho. I to gdzieś tutaj mogę? Aha. O, idź. Gdzie ja weszłem? Ej, ja tu nic nie widzę. Ja się boję. Tu jest cień, to tam nie wchodzimy. Ej, tu jest to coś. I to chyba będzie tak, nie? Ojdź. Aha. Dobra, i teraz to będzie... I gdzie to?
Ojć. Nie tak. Jeszcze raz. Idziemy. I teraz zrobimy takie kółko. Pyk, pyk. O. I idziemy. Tu nie idziemy. Tu? Holo. Kurde bele, no gdzie? No dobra, tutaj, ale gdzie ja tam potem przenieść? A tu... No dobra, idziemy. Szybciej, tylko mi nie starczy ręki, żeby tak przejść. Dobra, trzeba to zrobić tak. Jakoś umiejętnie. O! Ole mi zlagowało. Dobra, idziemy. I chyba to wszystko, nie? Ej, a gdzie jest Huggy Wuggy? Holo. Huggy. Ej, zniknął Huggy. Ajajaj. Nie dobrze, to źle znaczy. Ale o, sobie tutaj załadujemy, widzowie, i będziemy lecieć dalej, nie? Dobra, zobaczmy, co tutaj będzie. Bo jak na razie się zapowiada... Czy tam była ręka Huggy'ego? Dobra, tam chyba nie chcemy wejść. Aha. Czyli musimy tutaj, tak? A mogę tam nie iść? Nie no, ja się boję. Przed chwilą tutaj jego ręka była. Ja pierdzielę! Weź mnie nawet nie strasz. Ja się tak nie bawię, nie? Ja się tak nie bawię, jak mnie coś tu wystraszy. Ja potem mogę kucać. Tutaj coś jest, nie wiem. Dobra. Ty. Mam nadzieję, że jesteś dobry, nie? I mnie nie zjesz. Słyszycie tą muzykę? Ona źle brzmi, nie? Bardzo źle. No dobra, tutaj mamy kolejne radio, czyli szukamy kolejnej kasety, która pewnie będzie tam, nie? To jakiś robocik jest. Aha. Czy tam widzę głowę lalki? Mhm. Oho, coś wziąłem i nie wiem, co to jest. Tutaj coś? Nie. Musimy tam zejść? Ej, a jak już nie wejdę tutaj, a tutaj trzeba wejść?
Dobra, zeszłem. I co? <coughs> No dobra. Co tu trzeba zrobić? Tam jakiś odbiornik wziąłem. A tu też trzeba czerwoną rękę, ej. Skąd mam wziąć czerwoną rękę? Tu gdzieś będzie czerwona ręka, jak nic. Mamy kolejne coś. I gdzie to będzie trzeba? No dobra. <clears throat> Tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. Oj, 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 oj. A tam jeszcze coś jest. Dobra. I co to wszystko? Oho. Okej, czy tutaj są drzwi? Wyjście. Dobra, mamy 3 odbiorniki. Co trzeba zrobić dalej? Tu coś mi śmierdzi, tu coś będzie gdzieś. Czy nie? Nie, chyba nie. Tutaj nic nie ma. Ale tam jest odbiornik kolejny. Tu. Aha. Dobra. Tu mamy kolejne. No dobra. Tu już chyba więcej nie będzie, nie? Odbiorników. W sensie, no ja tak to nazywam, ale to chyba nie są odbiorniki. Dobra, idziemy tutaj zobaczyć, co tutaj trzeba zrobić. Tu trzeba coś zrobić, czy nie? Czy to tam na górze? Może tam na górze, bo tam coś było. Właśnie takiego, że można byłoby coś zrobić, nie? O tu. Tak. S. Ręka! Widzowie, będę miał rękę. Drugą. Czerwoną. S. Dawaj rękę, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, idziemy po nią. Mamy dwie ręce. S. Dobra, tutaj trzeba jedną, o tu nie tutaj. Tu i tu. I ładujemy, widzowie, ręce. I ręce mamy. I idziemy. Tylko by mi nic nie zjadło, nie?
Aha. To co? To coś trzeba? Jestem jednak mądry, tylko nie wiem, jak dalej to przycisnąć. Ale odkryłem, że tutaj jest przejście i tutaj coś prowadzi, nie? W sensie akurat... O! Tutaj mogę wejść? Nie, tu nie mogę, ale tędy sobie przejdziemy. Patrzcie to. Teraz idziemy. Tu idziemy. Kurde. Jeszcze raz. Idziemy tędy. Pyk. I teraz. Patrzcie to, nie? Zrobiłem to tak elegancko. Się skapnąłem teraz, że tam jest drugie przejście, nie? A ja się trudziłem z tym, jakby to zrobić, kurczę. Jakby to zrobić? Dobra, idziemy, lecimy. Nic nie widzę, nie? Kurde, coś na mnie spadło, nie? A, gdzie my lecimy? Halo? Aha. Aha. No dobra. I co my mamy tutaj zrobić? Muzyka gra, a ja jestem zgubiony, nie? Dobra, chodźmy tutaj i zobaczymy, co tutaj się takiego musimy zrobić. Jezus, jak ja nie lubię po schodach chodzić, nie? Ajajaj. Tutaj mamy kolejną tą. Dobra, idziemy. Aha, dobra, to będzie kolejne jakieś zadanie. Tylko teraz zobaczmy. Dobra, czyli musimy tą ręką. Musimy... No musimy to jakoś zrobić. Tak.
O! Patrzcie to. Teraz pa. Tu, siup. Aha. To też trzeba? Nie no. Jak? Co ty gadasz? No to spróbujmy to. Nie. No jak? Ej. Tu musimy. Nie no, to tym bardziej nie da rady. O. Teraz działa. I co, schodzimy na dół? Czy jak? Schodźmy na dół. Chodźmy. Auć. To nie był dobry pomysł. Aha. I co teraz? I gdzie? Gdzie ja mam iść? Halo? No co jest? Halo? No tam przecież też nie mogę iść. No to co to jest za jakieś oszustwo? No tam też nie mogę iść. Też nie mogę. No to o co chodzi? Tu coś się świeci? Tutaj? Nie no, ej, no co jest? Powiedzcie mi. Aha. Tu już zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić. No chyba, że to ja mam jakiegoś downa i nie wiem, co ja mam robić. Ojcz. Tu skoczyć nie mogę. Ale tu już za to mogę.
Nie wiem, widzowie, nie wiem.